Witajcie! Dziś przeniesiemy się do czasów burzliwego przełomu szesnastego i siedemnastego wieku, na wschodnie rubieże Rzeczypospolitej i Carstwa Moskiewskiego. Naszą bohaterką będzie Maryna Mniszchówna, córka polskiego magnata, która jako pierwsza Polka zasiadła na tronie carskiej Rosji. Tak, to nie pomyłka. Polacy mieli na Kremlu swoją carycę. Jak doszło do tego niezwykłego wydarzenia? Jakie okoliczności polityczne doprowadziły do osadzenia na carskim tronie Mniszchówny? Czy nasza bohaterka była jedynie narzędziem w rękach ojca i ambitnych magnatów, czy może sama odgrywała kluczową rolę w tej niezwykłej historii? Zapraszam do wysłuchania i opowieści o jej życiu pełnym sukcesów, zdrad i osobistych dramatów. Ta opowieść to gotowy scenariusz na historyczny dramat i film przygodowy. Maryna Mniszchówna urodziła się w tysiąc pięćset osiemdziesiątym ósmym roku jako córka Jerzego Mniszcha, wojewody sandomierskiego i Jadwigi Tarłówny. Rodzina Mniszchów pochodziła z Czech, należała do elity magnackiej Rzeczypospolitej Obojga Narodów. Ojciec Maryny był człowiekiem ambitnym, który chętnie angażował się w polityczne przedsięwzięcia, widząc w nich szansę na powiększenie swojego wpływu i majątku. Jerzy Mniszech wzbogacił się za czasów króla Zygmunta Augusta. To on z bratem był jednym z pomysłodawców mistyfikacji, pokazania ducha Barbary Radziwiłłównej zrozpaczonemu królowi. I to prawdopodobnie z jego inicjatywy zamordowano najsłynniejszego polskiego alchemika, Laurentiusa Dura. Z łaciny Durentius oznacza tyle co twardy. Stąd miało się pojawić jego spolszczone nazwisko. Pan Twardowski. Ale to inna historia. Wróćmy do naszej bohaterki. Maryna dorastała w atmosferze luksusu i przepychu dworu magnackiego. Była dobrze wykształcona, znała zasady etykiety, biegle władała kilkoma językami i uchodziła za jedną z najpiękniejszych kobiet swojego czasu. Jej uroda i wychowanie sprawiły, że szybko stała się jedną z najbardziej pożądanych partii wśród ówczesnych elit. Wszystko zmieniło się w tysiąc sześćset czwartym roku, kiedy do Rzeczpospolitej przybył człowiek podający się za carewicza Dymitra, syna Iwana Groźnego, który rzekomo cudem uniknął śmierci.
Jako dziecko miał być zamordowany przez siepaczy Borysa Godunowa lub, jak podają inne źródła, zginął podczas zabawy. Przewrócił się na ostrze noża podczas napadu epilepsji. Matka, by uniknąć oskarżenia o niedopilnowanie syna, oskarżyła Borysa Godunowa o uprowadzenie i zamordowanie Dymitra. Ale o dziwo, Dymitr cały i zdrowy pojawił się po ponad dwudziestu latach w Rzeczypospolitej. W rzeczywistości był to samozwaniec, najprawdopodobniej uciekinier, Georgij Otriepiew, zbiegły mnich, syn Stiepana, setnika strzelców moskiewskich, który w tysiąc sześćset trzecim roku pojawił się w Rzeczypospolitej na dworze księcia Adama Wiśniowieckiego. Jerzy Mniszech szybko dostrzegł w Dymitrze szansę na realizację swoich politycznych ambicji. W zamian za obietnicę małżeństwa z Maryną i korzyściami terytorialnymi zgodził się wesprzeć go militarnie i finansowo w jego dążeniach do odzyskania tronu carskiego. Chociaż Sejm nie poparł tej eskapady, Zygmunt trzeci Waza po cichu wspierał to przedsięwzięcie. Wojska magnatów i żądnych łupów, infamisów, szlachty, kozactwa i różnej maści najemników ruszyła w kierunku Moskwy. Początek kampanii nie jest korzystny dla Dymitra, lecz niespodziewanie umiera car Borys Godunow. Ludność i część wojska przechodzi na stronę Dymitra, widząc w nim syna Iwana Groźnego. Po serii sukcesów militarnych Dymitr Samozwaniec zasiadł na tronie Moskwy w tysiąc sześćset piątym roku. Niedługo potem rozpoczęło się przygotowanie do sprowadzenia Maryny do Rosji. Jej podróż była pełna przepychu, orszak liczył kilkaset osób, a na trasie przygotowano uroczyste powitania. osiemnastego maja tysiąc sześćset szóstego roku Maryna została koronowana na carycę Rosji w Soborze Uspieńskim na Kremlu. Należy nadmienić, że ślub Dymitra Samozwańca z Maryną Mniszchówną odbył się per procura w Krakowie dwudziestego drugiego listopada w poprzednim roku. W maju młoda caryca wjechała do Moskwy, gdzie odbyła się uroczysta koronacja, a dopiero potem właściwe zaślubiny z carem. Stała się pierwszą Polką w historii, która zasiadła na rosyjskim tronie. Jednak radość nie trwała długo. Zaledwie kilka dni po uroczystości ślubnej doszło do buntu bojarów, którzy dokonali rzezi weselników i zamordowali Dymitra Samozwańca. Ciało carewicza spalili, a prochy załadowali w armatę, którą skierowali w kierunku zachodnim i odpalili, by Dymitr wrócił skąd przybył. Maryna i jej ojciec przeżyli masakrę i zostali uwięzieni.
Po śmierci Dymitra Maryna została przewieziona z powrotem na ziemię polskie, jednak nie zrezygnowała z walki o władzę. W historii znamy wiele mistyfikacji, z których niektóre przybierają formę cudu. W tysiąc sześćset siódmym roku powrócił z martwych Dymitr, rzekomo ocalały z rzezi weselnej. Dymitr Samozwaniec, drugi, pojawił się na arenie politycznej około dwudziestego lipca tysiąc sześćset siódmego roku w Starodubie, gdzie ogłosił się carewiczem Dymitrem. Jego deklaracja przyciągnęła tysiące zwolenników gotowych wesprzeć kolejnego pretendenta do moskiewskiego tronu. Wkrótce do akcji wkroczył Jerzy Mniszech. Dzięki jego staraniom doszło do spotkania Maryny z Dymitrem drugim, podczas którego rozpoznała w nim swojego zmarłego męża. To rozpoznanie otworzyło Dymitrowi drogę do wsparcia ze strony wpływowych kresowych magnatów, takich jak książę Adam Wiśniowiecki, Roman Różyński i Jan Sapieha. Czy magnaci uwierzyli w cudowne ocalenie Dymitra z rzezi? Wątpię. Oni przekalkulowali zyski płynące z jego powrotu do żywych. Magnaci nie tylko uznali jego roszczenia, lecz także zapewnili mu finansowe wsparcie i oddali do dyspozycji siedem i pół tysiąca żołnierzy, w tym słynnych Lisowczyków, dowodzonych przez Aleksandra Lisowskiego. Maryna razem z drugim samozwańcem próbowała odbić Moskwę, jednak ich starania skończyły się klęską. W lutym tysiąc sześćset dziewiątego roku car Wasyl czwarty Szujski podjął decyzję, która znacząco wpłynęła na dalszy przebieg wydarzeń w Carstwie Moskiewskim. Podpisał sojusz ze Szwecją, państwem będącym w stanie wojny z Rzeczypospolitą. Ten krok sprowokował działania Zygmunta trzeciego Wazy, który wysłał do Rosji wojska pod dowództwem hetmana Stanisława Żółkiewskiego. Wejście polskiej armii na tereny Carstwa Moskiewskiego znacząco osłabiło pozycję Dymitra Samozwańca drugiego, który już wcześniej borykał się z problemami wewnętrznymi i utratą sojuszników. Kluczowym momentem była bitwa pod Kłuszynem w lipcu tysiąc sześćset dziesiątego roku, gdzie wojska Żółkiewskiego odniosły miażdżące zwycięstwo nad siłami moskiewsko-szwedzkimi. Bitwa pod Kłuszynem stoczona czwartego lipca tysiąc sześćset dziesiątego roku jest jedną z najwspanialszych kart w historii oręża polskiego i jednocześnie wydarzeniem o ogromnym znaczeniu w dziejach Europy Wschodniej. Jest oceniana jako przykład wybitnego dowodzenia, geniuszu wojskowego oraz skuteczności husarii, elitarnej kawalerii Rzeczypospolitej.
Po tej porażce bojarzy, widząc szansę na nowe rozdanie polityczne, zawarli z hetmanem Żółkiewskim umowę. Postanowili uznać królewicza Władysława Wazę za nowego cara Rosji, licząc na stabilizację i wsparcie polskich wojsk w wypędzeniu Samozwańca drugiego i jego żony spod Moskwy. Dymitr Samozwaniec drugi, dowiedziawszy się o tych ustaleniach, zrozumiał, że jego pozycja jest nie do obrony. Zbiegł do Kaługi nad rzeką Oką, gdzie próbował jeszcze organizować opór. Jednak jego los został przypieczętowany. dwudziestego pierwszego grudnia tysiąc sześćset dziesiątego roku zginął w dramatycznych okolicznościach. Podczas podróży saniami został zastrzelony przez Tatara Piotra Urysowa, człowieka, który zemścił się za wcześniejsze uwięzienie i brutalne traktowanie. Po śmierci Dymitra Samozwańca drugiego Maryna Mniszchówna znalazła się w niezwykle trudnym położeniu. Straciła kontrolę nad armią drugiej Dymitriady i stanęła przed wyborem wrócić do Rzeczypospolitej pod opiekę króla polskiego lub walczyć dalej o władzę w Rosji. Maryna, nieugięta, zdeterminowana, wybrała to drugie. W tysiąc sześćset jedenastym roku urodziła syna, Iwana Dymitrowicza, którego ojcem był Dymitr Samozwaniec drugi. Wkrótce związała się z atamanem kozaków dońskich Iwanem Zarudzkim, który obiecał jej pomoc w osadzeniu syna na tronie moskiewskim. Wspólnie stworzyli coś, co można nazwać państwem kozackim na terenach południowego dorzecza Wołgi, ze stolicą w Astrachaniu. Z tego miejsca prowadzili działania zbrojne przeciwko odradzającemu się carstwu rosyjskiemu, wciąż marząc o odzyskaniu władzy. Jednak sytuacja polityczna zmieniała się szybko. Po dwóch latach siódmego listopada tysiąc sześćset dwunastego roku w wyniku antypolskiego powstania opuszczona, zagłodzona, uciekająca się do aktów kanibalizmu, polska załoga skapitulowała i opuściła Kreml. W tysiąc sześćset trzynastym roku Sobór Ziemski wybrał Michała Romanowa na cara, a przy tej okazji podjęto uchwałę, która wykluczyła Marynę i jej syna z jakichkolwiek praw do tronu. Było to ostateczne polityczne odcięcie się od tej pretensji.
Rok później sytuacja Maryny dramatycznie się pogorszyła. W maju tysiąc sześćset czternastego roku w Astrachaniu wybuchł bunt wojskowy, który Iwan Zarudzki nie zdołał stłumić. Maryna wraz z mężem i małym synem została zmuszona do ucieczki. Niestety nie udało im się uciec daleko. Zostali schwytani i przekazani nowemu carowi Michałowi Romanowowi. Los Maryny i jej rodziny był już przesądzony. Michał pierwszy nakazał przeprowadzenie publicznej egzekucji w Moskwie. Iwan Zarudzki został wbity na pal, co było jednym z najokrutniejszych rodzajów kary tamtych czasów. Lecz to nie koniec okrucieństwa cara. Wraz z kozakiem na szafocie stanął maleńki synek Maryny. Trzyletniego Iwana Dymitrowicza powieszono. Według relacji chłopiec był zbyt lekki, by szybko zginąć wskutek zerwania kręgów szyjnych, więc umierał powoli. Śmierci uniknęła tylko Maryna. Po upadku jej planów i brutalnym zabiciu najbliższych została przewieziona do Kołomny, miasta, które stało się jej więzieniem. Tam, w zimnych murach jednej z baszt na miejscowym Kremlu, spędziła swoje ostatnie miesiące życia. Pozbawiona władzy, rodziny i sojuszników była cieniem dawnej siebie. Kobiety, która niegdyś zasiadała na tronie carskim i walczyła o władzę z uporem godnym wielkich politycznych graczy. Wiosną tysiąc sześćset piętnastego roku jej historia dobiegła końca. Zmarła w tajemniczych okolicznościach, a wiele wskazuje na to, że została skrytobójczo zamordowana. Czy to była zemsta nowej władzy? A może ktoś chciał raz na zawsze zamknąć ten rozdział pełen chaosu i pretensji do tronu? Jej śmierć, choć cicha, na zawsze pozostanie symbolem dramatycznego końca kobiety, która marzyła o władzy w świecie zdominowanym przez brutalną politykę i bezlitosne ambicje. To tragiczne zakończenie jej historii pokazuje, jak wysoką cenę zapłaciła za swoje ambicje i dążenia do władzy w świecie pełnym bezwzględnych rozgrywek politycznych. Maryna Mniszchówna była postacią niezwykłą, kobietą, która w roli córki magnata przeszła na scenę wielkiej polityki międzynarodowej. Czy była jedynie pionkiem w rękach swojego ojca i innych magnatów? A może świadomie grała w niebezpieczną grę o władzę? Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Jeśli podobała Wam się ta opowieść, zapraszam do dzielenia się swoimi opiniami. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.